Siemanko, ja jestem Remek i witajcie w kolejnym odcinku. Mogę cię o coś spytać? <laughs> Wal śmiało. Dłubiesz w nosie? Nie. Rezi, czy zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdyby dziewczyną? <laughs> To pytanie już mi kiedyś zadano. Co tak hałasuje? O kuźwa!
Hej!
Co? O, Wiki! Wiktoria trafiła! O! O, Wiki! O! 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 Czemu mi to zrobiłaś? Ale się wystraszyłem.
A ja się wystraszyłam, ja się ciebie wystraszyłam, jak ty się wystraszyłeś.
O! Kuźwa. Otwieraj te drzwi. Coś tu idzie, coś tu idzie, coś tu idzie. Nie, nie gadaj, że on tam pójdzie. Idzie? O! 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 Dreszcze by przeszły! O! O! Czemu ja się trzęsę? To gra to jest tylko gra. O! Nie, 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 nie! O! O! Nie, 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 nie! O! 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 Gęsia skórka. Nie! O! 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 O, ale mi zrobiła plecy! O, koniec na dziś. Wyłącz tą grę. O, o, fuck. Moi drodzy, jak chcecie tego gówna więcej, dajcie łapkę w górę, zróbcie, nie wiem, ulubione, komentarz, szerujcie na Facebooku, zróbcie wszystko. A jak zrobicie wszystko, to ja też zrobię wszystko, żeby zrobić to jeszcze raz.
Co byś zrobił, gdyby zostały ci 3 godziny życia?
Poszedłbym na dziwki.
Czy gdzieś w kosmosie jest Jezus wędrujący po innych planetach i wyzwalający inne cywilizacje?
Ho, nie wiem, gdzie zamoczyłem, ale nieważne. Reszty nie powtórzę.